W W E Draft to moment, na który większość widzów W W E czeka z niecierpliwością. Po dłuższym czasie wreszcie dostaniemy przetasowanie w rosterach, co sprawi, że tygodniówki otrzymają nowe możliwości na ciekawe i innowacyjne storyliny. Jednak od wielu lat draft w W W E nie jest tak interesujący, jak bywało to w przeszłości. Dodatkowo nie pomagają inne rzeczy, jak po prostu wolne przechodzenie zawodników i takie tam. Dobrze wykonany draft kompletnie odświeża tygodniówki, jednak nieprzemyślany i zrobiony na szybko sprawia, że dostajemy to samo, jednak w nowym, błyszczącym opakowaniu. Tak więc, jak było w tym roku? Panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a oto plusy i minusy draftu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w W W E. Oczywiście zapraszam również do zostawienia subskrypcji na naszym kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji, topek czy omówień i zapowiedzi gal pay-per-view. Plus Bloodline i Hurt Business zostają razem. Ostatnie tygodnie przed tegorocznym draftem na Raw opierały się na rywalizacji Big E z Bobbym Lashleyem o mistrzostwo W W E. W trakcie niej dostaliśmy bardzo pozytywne zaskoczenie w postaci powrotu stajni The Hurt Business, która zresztą w dwa tysiące dwudziestym roku robiła świetną robotę na czerwonej tygodniówce wraz z właśnie Bobbym Lashleyem. Fani byli wściekli, gdy zostanie oni rozłączeni, bo wszyscy byli świadomi tego, jak ważną częścią tego rosteru jest stajnia M V P. Co prawda nie ma właśnie mózgu operacyjnego przez kontuzję kolana, jednak z pewnością, gdy ten wróci do pełnej sprawności fizycznej, zostaną oni połączeni z powrotem. Z drugiej strony na SmackDown mamy The Bloodline z dominującym mistrzem Universal Romanem Reignsem na czele. Wszyscy wiemy, jaką opinię już sobie wyrobił na swój temat właśnie The Tribal Chief, a mocną częścią całych tych zachwytów nad Romanem i jego segmentami, storyline'ami jest też właśnie reszta jego stajni. The Usos jako mistrzowie tag team i obecnie tak naprawdę twarzy tej dywizji w W W E praktycznie zawsze trzymają się ze swoim wodzem, dodając mu mocy jako powiedzmy ochraniarze. Były plotki mówiące o tym, że mieliby oni zostać rozdzieleni podczas draftu, jednak na nasze szczęście tak się nie stało i budowa mocy Usos trwa w najlepsze. Plus Drew McIntyre na SmackDown. Największa gwiazda W W E w dwa tysiące dwudziestym roku, zawodnik, który tak naprawdę ciągnął tę federację przez pierwsze pół roku od zamknięcia. Nie można mu tego odebrać, w tamtym czasie robił niesamowitą robotę jako twarz Raw w tej roli, w jaką go chcieliśmy od zawsze oglądać. Pokonał bestię, ale w końcu problemem stało się u niego to, że już większość jego możliwości widzieliśmy. W pewnym momencie W W E po prostu przestało mieć na niego pomysł, jeszcze zanim stracił główne złoto w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z czasem jasnym zdało się być, że ostatnią deską ratunku przed kompletnym znudzeniem się jego postaci musi być draft i przejście na SmackDown. Stało się to już niemalże pewne w momencie, gdy stracił możliwość walki o mistrzostwo W W E tak długo, jak Bobby Lashley jest mistrzem, no i teraz jeszcze na Crown Jewel zmierzy się z Big E'm, jednak po tej gali pójdzie już na niebieską tygodniówkę. Na Raw zrobił absolutnie wszystko, a na SmackDown dalej ma możliwości na nowe programy, na szczycie oczywiście z Romanem Reignsem.
Minus Seth Rollins na Raw. Obecna postać Setha Rollinsa zbiera mieszane reakcje fanów. Co prawda nie jest on aż tak niestabilny, jak to było po jego reignie jako mistrz Universal, jednak nadal nie jest to coś, czego wiele osób oczekiwało. Jest to oczywiście zrozumiałe, gdyż kiedy się myśli o Rollinsie, to pierwsze, co przychodzi do głowy, to lata dwa tysiące czternaście dwa tysiące szesnaście. Już od jakiegoś czasu jest jednak na SmackDown, na którym ustabilizował swoją mocną pozycję, chociaż nadal nie kręcił się wokół tytułu Universal. W momencie, kiedy Roman Reigns pokonywał kolejnych pretendentów, o których mówiło się, że odbiorą mu pas, Rollins po prostu czekał. Cały czas, gdy się zastanawiano, kto będzie następnym rywalem, mówiło się właśnie o Rollinsie, ale zawsze kończyło się na Edge'u, Cenie, Balorze, no i teraz Lesnarze. Teraz wydawało się, że jeśli Brock nie pokona Tribal Chiefa, potem może być McIntyre i w końcu gdzieś w okolicach WrestleMania, jeśli nie The Rock, to właśnie Seth Rollins. I tu jak grom z jasnego nieba spada nam draft ogłaszający, że The Architect idzie na Raw razem z Edge'em. Raczej nie był to pierwszy wybór do zmiany swojego rosteru, a jednak W W E postanowiło wyrzucić do kosza potencjalnie bardzo poważnego rywala dla Romana Reignsa. Plus Woods i Kingston na SmackDown. W niedawnym filmie o plusach i minusach drugiego roku SmackDown na Fox mówiliśmy o tym, że bardzo dobrym posunięciem był rozłam The New Day. Tutaj to podtrzymujemy, chociaż nadal naprawdę dobrze się ich ogląda jako grupa, jednak powinni dać tą singlową szansę Big E'mu. Kofi i Xavier go nie potrzebują, radzą sobie świetnie jako dwójka, tak samo jak i Big E oraz Woods robili to w trakcie pushu Kingstona. Rok temu rozdzielono ich, dając Woodsa i Kingstona, będących do tego mistrzami tag team, na Raw, a Ex-Langstona zostawiając na SmackDown. Teraz Big E, będąc mistrzem W W E, nie może być na SmackDown, więc też od razu poszedł na czerwoną tygodniówkę. W W E raczej nie chce jeszcze zaryzykować, zmieniając go na heela, więc porzucenie jego singlowej kariery po zaledwie jednym roku raczej nie wchodziło w grę. Plus Becky Lynch na Raw. Jednym z największych zaskoczeń, przynajmniej w naszym przypadku, było ogłoszenie podczas SmackDown przejścia na tę tygodniówkę mistrzyni Raw, Charlotte Flair. Do zmiany mistrzów doszło już rok temu, gdy to byli mistrzowie tag team, więc federacja postanowiła to powtórzyć i bardzo słusznie. Nadal jednak nie wiedzieliśmy, czy Becky Lynch pójdzie na Raw. Tego potwierdzenia otrzymaliśmy podczas poniedziałkowej dopiero nocy. Nie ma więc już konieczności utraty przez nią tytułu na Crown Jewel na rzecz Bianki. Irlandka może bez problemu bronić tytuł. Dlaczego jest to więc dobra decyzja? Chodzi o to, że na SmackDown mamy już jedną twarz, niezwykłego Moneymakera, czyli Romana Reignsa. Raw również potrzebuje takiej osoby, a Big E nadal nią nie jest, lecz Becky Lynch już tak. Trzeba przyznać, że ta nie daje teraz takiej jakości jak przed ciążą, jednak nadal wiemy, na co ją stać i przyszłość może przywrócić jej klasę.
Minus Hit Row na SmackDown. Pierwszym call-upem z N X T do głównego rosteru była stajnia Isaiah Swerve Scotta, Hit Row. Na żółtym, a raczej teraz kolorowym brandzie nie zadebiutowali oni tak niedawno, bo w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Swerve w miarę wyrobił już sobie nazwisko na trzeciej tygodniówce W W E, zdobywając nawet mistrzostwo North American, a także prowadząc nie najgorszą rywalizację z Santosem Escobarem, zwieńczoną świetnymi pojedynkami. Jednakże reszta tej stajni to jeszcze kompletnie nieznane osobistości, więc obecne N X T dwa zero powinno być ich naturalnym środowiskiem do rozwoju. Cała stajnia prowadzi swoją rywalizację z Legado del Fantasma i wydawało się, że to może nawet doprowadzić do War Games matchu, ale najwyraźniej jeśli były takie plotki, to zostały one wyrzucone do kosza. Idiotyczna decyzja o sprowadzeniu na SmackDown tej drużyny, ale miejmy nadzieję, że chociaż Swerve na niej skorzysta i jakoś wpląta się przynajmniej w obrazek midcardu. Chociaż oczywiście całej drużynie życzymy jak najlepiej. Plus Shayna Baszler na SmackDown. Nie tak miała wyglądać kariera Shayny w głównym rosterze. Zaczęło się to wszystko naprawdę obiecująco, wygrała Elimination Chamber Match w dwa tysiące dwudziestym roku i zmierzyła się z Becky Lynch na WrestleMania trzydzieści sześć. Dominowała, wyglądała nie najgorzej mimo bardzo dziwacznego debiutu, gdy ugryzła podczas segmentu Irlandkę w głowę. No ale od czegoś trzeba zacząć, co nie? Na samej największej ze scen jednak wszystko się posypało i Shayna przegrała z Becky, tak naprawdę kończąc swoją karierę na Raw, mimo dalszych rywalizacji, chociażby z Nia Jax oraz ich późniejszego tag teamu. Teraz po półtora roku wydaje się, że możemy w końcu otrzymać mocny restart jej postaci, możliwe, że powrót do tej Baszler z N X T, która była bestią i niszczyła każdego na swojej drodze. Rozłam z Jax, zaznaczenie, że jest już pomiędzy nimi definitywny koniec, łamiąc jej rękę, to jest to. To jest ta Baszler, którą fani chcieli oglądać. I właśnie przejście na niebieską tygodniówkę daje jej więcej możliwości niż pozostanie na Raw, gdzie była od dawna i nic z nią nie zrobiono. Plus Naomi na SmackDown. Wracamy jeszcze na chwilę do kwestii braku rozłamu The Bloodline na SmackDown i jest to właśnie to. Naomi, zawodniczka, która od dwa tysiące siedemnastego roku lekko mówiąc nie jest już na tym samym poziomie co kiedyś, już bardziej irytuje swoją postacią niż pokazuje jakieś większe umiejętności. Teraz jednak od wielu miesięcy na SmackDown rządzi stajna The Bloodline oparta na samoańskiej rodzinie Anoa'i, no i Paulu Heymanie. Do pewnej dominacji brakuje im tak naprawdę tylko kobiety, która mogłaby się stać największą gwiazdą tej dywizji. Widzieliśmy już ją jako heelową postać, gdy była w drużynie w Team Bad z Sashą Banks i Taminą i nie prezentowała się wcale tak źle, więc moglibyśmy otrzymać coś naprawdę dobrego. Heelowa Naomi u boku nie tylko swojego męża, ale też i Romana Reignsa mogłaby wrócić na szczyt i dać dywizji kobiet potrzebny powiew świeżości.
Minus obrazek main eventu SmackDown. Przez ostatni rok scena main eventu na Raw i SmackDown wyglądała bardzo równo. I na poniedziałkowym, i na piątkowym show były naprawdę mocne gwiazdy, których Raw akurat, taka jest prawda, nie potrafiło wykorzystać. Tegoroczny draft jednak mocno namieszał, pokazując, że SmackDown może być znowu promowany jako Land of Opportunity, patrząc na to, jakie są tam mniej rozbudowane gwiazdy. Z jednej strony może to być naprawdę ciekawe, gdyż możemy dostać nowe gwiazdy, jednakże przy mistrzu Romanie Reignsie bądź Brocku Lesnarze potrzebne jest tutaj bardziej wyrobione nazwisko. Są tak naprawdę tylko Drew McIntyre i Cesaro i przy tym drugim z całą naszą sympatią do niego nie może jeszcze go tak wysoko uznać. Przed Creative Teamem SmackDown będzie to ciężkie zadanie, ponieważ po Crown Jewel Roman Reigns tak naprawdę nie ma wiarygodnych przeciwników. No chyba że podczas czwartkowej gali wygra Brock Lesnar. I to by było na tyle z naszych plusów i minusów draftu W W E w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pamiętajcie, że jest to tylko nasza opinia, z którą wy zgadzać się wcale nie musicie, jednak bardzo chętnie poznam wasze opinie w komentarzach poniżej. Jak zawsze chciałbym podziękować serdecznie wszystkim wspierającym naszego kanału za pomoc w ciągłym rozwijaniu tego projektu, a największy ukłon kieruję w stronę Just Hexu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.